Niepokonana do tej pory w sezonie 2024-2025 Sparta Katowice z wielkimi nadziejami jechała na mecz piątej kolejki czwartej Ligi Śląskiej do Łazisk Górnych z tamtejszą Polonią. Zespół gospodarzy wystawił następującą jedenastkę. Z numerem 12 w bramce Dana, dalej czwórka Terbalian, 5 Widuch, 6 kapitan zespołu Kaszok, 11 Staniucha, 14 Pipia, 15 Długosz, 16 Wojtek, 19 Kasprowski, 20 Polczyk, 21 Rutkowski. Trenerem zespołu gospodarzy jest Piotr Mrozek. Skład Sparty Katowice: w bramce Kucharski, kapitan zespołu, z dwójką Michalski, 5 Krzyśków, 9 Mateusz Mazurek, 10 Wawoczny, 13 Torres, 14 Łączek, 16 Paweł Mazurek, 17 Goncerz, 77 Glapka i 92 Kędzierski. Trenerem zespołu z Katowic jest Damian Mikołowicz. W pierwszych czterech kolejkach Sparta zanotowała dwa zwycięstwa i dwa remisy, co może nie jest szczytem marzeń, ale status niepokonanego jak dotąd zespołu mógł dawać podstawy do optymizmu na dalszą część rundy jesiennej. Zespół Polonii już z jedną porażką, ale po czterech seriach gier z jednym punktem więcej niż katowiczanie. Zawody jako sędzia główny poprowadził Maciej Węgrzyk, a asystowali mu Andrzej Gorzawski i Patryk Kocur. Polonia w żółtych koszulkach i czarnych spodenkach, Sparta w koszulkach białych i spodenkach niebieskich. Przywitanie kapitanów z sędziami i za chwilę usłyszymy pierwszy gwizdek tego spotkania. Rutkowski trącił piłkę, nie zdołał przeciąć tego zagrania Michalski. Otwiera się okazja dla Polonii. Odbija piłkę Kucharski. Problemy z opanowaniem piłki ma Kacprowski. Udaje mu się jednak dograć do Długosza. Uderzenie obok bramki Bartosza Kucharskiego. Wawoczny głową do Kędzierskiego. Bartłomiej Kędzierski w kierunku Goncerza. Grzegorz Goncerz doskonale mija rywali. Gol! Gol dla Sparty Katowice. 0-1 w 9. minucie meczu. Fantastyczne otwarcie tego spotkania przez Katowiczan. Pokazał swój kunszt Grzegorz Goncerz i nie zmarnował tak dobrego podania Bartłomieja Kędzierskiego. Zaraz zobaczymy w powtórce, jak na dużym spokoju minięci zostali dwaj defensorzy gospodarzy i wynik tego spotkania otwiera Grzegorz Goncerz. Camilo Torres. Dalekie wybicie, źle obliczył lot tej piłki Polczyk, powoduje zagrożenie pod własną bramką. Mateusz Mazurek, wyborna okazja na 0-2, ależ fatalnie pudłuje. Paweł Mazurek w narożniku pola karnego, puścił jeszcze na obieg Kamila Łączka, dośrodkowanie, Krzyśków głową, wprost w dane, na dojce Goncerz, ale jego próba zablokowana.
Szansa dla gospodarzy. Kacprowski uruchamia Terbaliana. Walczy z nim Mateusz Mazurek. Starcie w szesnastce. Akcja przerwana. Sędzia Węgrzyk wskazuje na jedenastkę. Rzut karny dla Polonii. Ustawił sobie piłkę Kaszok. Pojedynek kapitanów. Kaszok broni Bartosz Kucharski. Sparta nadal na prowadzeniu. Jeszcze walczą gospodarze, ale obrona katowiczan nie daje się ograć. Doskonale wyczuł intencję strzelającego bramkarz Sparty Katowice. Co teraz widzimy na powtórce? Pipia poradził sobie z Wawocznym, pokazuje Staniucha, aby zagrać do niego. Inne rozwiązanie wybiera Pipia. Pole karne Sparty. Wślizgiem wchodzi Michalski, gwizdek arbitra i drugi rzut karny dla Polonii Łaziska Górne. Nie zgadza się z tą decyzją zespół gości. Sędzia spogląda jeszcze w kierunku swojego asystenta i zmiana decyzji. Był wcześniej offside. Rozpoczną grę goście. Mateusz Mazurek walczy o odzyskanie piłki. Udaje mu się ograć Polczyka, do tego jest zahaczany i sędzia napomina Polczyka żółtą kartką za to przewinienie. W ataku gospodarze Widuch do lewego skrzydła. Wrzutka w pole karne. Polczyk głową i niewiele zabrakło, aby piłka znalazła się w siatce. Łączek, udany przerzut do Kędzierskiego. Bartłomiej Kędzierski. Dogranie w pole karne. Zaskoczony tam trochę tym rykoszetem Mateusz Mazurek. Poradziła sobie Polonia w tej akcji i nie ma gola. Doliczony czas gry pierwszej połowy. Gwizdek sędziego do przerwy 0-1. Rozpoczynamy drugie 45 minut. Próbują zaskoczyć gości gospodarze. Widuch jest już w polu karnym. Uderzenie z narożnika pola karnego, strzał jednak niecelny. Długie zagranie w kierunku Pipi. Wygrał walkę o pozycję z Michalskim. Pipia, Pipia i wszystko. Wyjaśnia defensywa Sparty Katowice. Korner dla Polonii. Terbalian. Jeszcze jeden rzut rożny dla zespołu gospodarzy. Lewą stroną stara się urwać Glapka. Ściągnął na siebie kilku rywali, dzięki czemu jest więcej miejsca z przodu. Mazurek przepuszcza piłkę do Goncerza. Nic z tej akcji nie będzie. Spalony. Widuch traci piłkę na rzecz Wawocznego. Rusza rajdem Mateusz Wawoczny. Mateusz Wawoczny. Zagranie do Goncerza. Grzegorz Goncerz do Mateusza Mazurka. Jeszcze szerzej. Mazurek doszczętnie marnuje ten atak. Zawodnik Sparty Katowice. Ruszają do przodu katowiczanie. Pokazuje się do zagrania Aleksander Januszkiewicz. Idealna prostopadła piłka. Pędzi Januszkiewicz. Oko w oko z daną Aleksander Januszkiewicz. I słupek ratuje gospodarzy w tej akcji. Ależ pech rezerwowego Sparty. Dokładne podanie do Filipa Hryniewicza. Atakuje go nieprzepisowo, jak się okazuje, Paweł Mazurek. I sędzia wycenia to przewinienie na żółtą kartkę.
Długa piłka z pominięciem drugiej linii w kierunku Pipi. Ten mimo asysty obrońcy zespołu gości zdołał wyłożyć piłkę do Daniela Sobieraja. Sobieraj nawinął Łocznego, strzela i mamy gola wyrównującego. 1-1 w 83 minucie tego spotkania. Końcówka tego meczu. Akcja trochę z niczego, długo leciała ta piłka, mieli czas katowiczanie, aby ustawić się w defensywie, a mimo to Daniel Sobieraj, a wcześniej Pipia znaleźli sposób, aby Spartę zaskoczyć. Wyciągnął się tam jak struna Kucharski, ale nie był w stanie odbić tego uderzenia. 1-1. A my jeszcze widzieliśmy, jak Kucharski wykrzykiwał partnerom na wbiegającego Sobieraja, ale niewiele to pomogło. Wstrzymana gra, biegnie sędzia w stronę ławki Polonii Łaziska Górne i pokazuje drugą żółtą, a w konsekwencji czerwoną kartkę trenerowi bramkarzy gospodarzy Karolowi Płonce i usuwa go z ławki rezerwowych. Dalekim wykopem chce wznowić grę Kucharski, przeszkadza mu niezgodnie z przepisami Damian Hałatek i ogląda za to żółty kartonik. To już druga minuta doliczonego czasu gry. Paweł Mazurek do Aleksandra Januszkiewicza. Szuka pomysłu na rozegranie tej akcji Januszkiewicz. Krótko do Łączka, ten szerzej, na lewo. Dośrodkowanie w pole karne. Januszkiewicz nad bramką zespołu gospodarzy. Jeszcze szuka Sparta tej decydującej szansy. Sobotka do Kamila Łączka. Łączek, Paweł Mazurek. Ponownie przy piłce Sobotka. Cały czas Sobotka, teraz zagrywa do Januszkiewicza. Ten decyduje się na akcję indywidualną. Dobry drybling Aleksandra Januszkiewicza. Wchodzi już w pole karne. Trochę przypadku, sam na sam z bramkarzem. Ależ fatalnie zmarnował tą akcję Aleksander Januszkiewicz. Nie trafia w światło bramki, a była to piłka meczowa. Była to piłka na komplet punktów dla Sparty Katowice. Ależ zmarnowana okazja. A my w międzyczasie usłyszeliśmy ostatni gwizdek w tym meczu. Sparta nie zdobyła punktu, Sparta traci dwa oczka. Festiwal zmarnowanych okazji katowiczan sprawił, że cała społeczność Sparty może dzisiaj czuć się zawiedziona. Z przebiegu gry to katowiczanie zasłużyli na wygraną, ale taka jest piłka. Polonia Łaziska Górne, Sparta Katowice 1-1. W szóstej kolejce ligowej Sparta zagra na własnym stadionie. Będzie to spotkanie z rezerwami Podbeskidzia Bielsko-Biała, a mecz odbędzie się w środę 28 sierpnia o godzinie 18:30.